Jak już wspomniałem przy okazji poprzedniego dnia, jesteśmy w połowie komiksowego kalendarza adwentowego. Lecimy z tematem dalej a i następny, następna część ma taki dosyć intrygujący tytuł. Komiks numer trzynaście. Tytuł to Przedświąteczne zlecenie, więc mamy znów kontynuację motywu świątecznego, tak jak mieliśmy w poprzednim. Co ciekawe, nie wszystkie te komiksy są powiązane ze świętami, więc to nie jest tak, że ten kalendarz adwentowy jest stricte zawsze związany ze świętami i w sumie nawet dobrze, bo dzięki temu jest dużo bardziej różnorodnie. No i to przedświąteczne zlecenie. Miałem dwa silne skojarzenia, o co tutaj może chodzić. No pierwsze, które mi oczywiście przyszło do głowy, to zlecenie zabójstwa, a drugie to zlecenie dla, przedświąteczne zlecenie dla grafików, freelancerów, którzy dostają nagle do zrobienia coś na przedwczoraj w okresie świątecznym, który jest gorący, gdzie ludzie chcą w końcu odpocząć, a jeszcze im się dokłada pracy. To by był całkiem ciekawy temat do zrobienia, ale jednak padło na ten pierwszy, czyli chodzi o zlecenie zabójstwa. Można do tego podchodzić na różny sposób. Tutaj autorzy, którymi są, którymi są Łukasz Krzeszowiec, ponownie już drugi raz, jeśli dobrze pamiętam, się przewija w kalendarzu, i Karolina Romańska-Kuć. Spowodowali, że teoretycznie oklepany temat, w sensie o, zabójca ma zlecenie do wykonania, do wykonania, staje się całkiem zabawny i pocieszny pod kątem tego, co dostajemy w środku. Nie chcę zdradzać, kto, i kto dokładnie jest tutaj tą osobą, która wykonuje to zlecenie. Mogę oczywiście zdradzić, że jakby celem jest Święty Mikołaj i tutaj pokażę tylko te dwie przykładowe e, strony. Trochę mi tutaj nie, nie podpasował e, jedna post- każda z, e, z postaci teoretycznie chyba ma swoje dymki, ale z jednej strony raz ta postać ma przezroczyste dymy, dymki z czarną czcionką, a na tej drugiej stronie ma e, na białym tle czarną czcionką i trochę to było takie niejednolite, to znaczy jakby zdaję sobie sprawę, dlaczego tak to zostało zrobione, ale wolałbym właśnie, żeby była ta jednolitość. Nieważne, to jest czepianie się szczegółów. E, przewija się tu kilka znanych postaci poza Świętym Mikołajem e, i stąd właśnie ten komiks nie jest nudny, jest dużo ciekawszy niż tytuł i powiązanie z zabójstwem <laughs> mogłoby to e, sugerować. E, cały czas mam nadzieję, że te komiksy w jakiejś formie się kiedyś jeszcze pojawią do szerokiego dostępu, chociaż nie wiem, czy Czy Tom Ksys nie postanowił właśnie, żeby to było takie ekskluzywne tylko dla tych, którzy zakupili? Kto wie, ale być może kiedyś po prostu to wszystko trafi, więc nie zdradzam wam zawsze wszystkich szczegółów. No i co tutaj dużo powiedzieć? Komiks zyskuje tym, że po prostu zostały dobrane ciekawe postaci, które no, w żadnych innych <laughs> okolicznościach nie mogłyby razem się w jakiś sposób spotkać i jest to takie dosyć a, nietypowe połączenie, które a, moim zdaniem zadziałało.